Witam serdecznie, Kijkowy Szlak Rzepińskie Jeziora, trzydziesty pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego, ostatni dzień roku dwa tysiące trzynastego. Już za parę godzin przy wielkim huku <laughs> i błysku powitamy dwa tysiące czternasty. Dzisiaj em, chciałem powiedzieć kilka słów na temat uczenia się. E, o najlepszej metodzie uczenia się. Jaka jest najlepsza, najpewniejsza, niezawodna absolutnie metoda uczenia się? Wierzę, że to metoda, która opiera się na praktykowaniu oczywiście, ewidentnie, to jest podstawa, praktykowaniu e, i utożsamianiu się. I utożsamianiu się z kimś, kto jest lepszy od nas. E, lepszy to nie znaczy we wszystkim lepszy i w ogóle mistrz świata i w ogóle my jesteśmy kiepscy i tak dalej. Nie to, bo czasami ludzie tak to odbierają. E, czują czyjąś wyższość. Nie poprzez to, że się wywyższa, ale może inaczej, wielkość czują kogoś, prawda? W takiej dziedzinie czy w takiej dziedzinie. Czują, że ktoś ma coś do powiedzenia naprawdę, zna się na rzeczy i, i, i czasami ich to deprymuje. Czasami zamykają się, czasami wręcz uciekają, czasami no, robią idiotyczne kroki zupełnie, kiedy życie im dało szansę. Kiedy życie im dało niesamowitą szansę. Szansę um, uczenia się. Szansę uczenia się autentycznego poprzez przebywanie, czyli tą możliwość utożsamiania się z kimś, um, kto w dziedzinach, których potrzebujemy się nauczyć, które potrzebujemy poznać, jest po prostu lepszy, ma więcej doświadczeń, lepiej się na tym zna. Um, a równolegle możemy praktykować. Możemy. Musimy praktykować. Musimy. Bo praktyka, bo ten krok po kroku, bo te codzienne ileś działań jest w stanie, tylko to jest w stanie sprawić, że ta nauka będzie naprawdę efektywna. Że nauczymy się. Mało tego, nie tylko się nauczymy, ale nauczymy się nauczać, bo będziemy wtedy uczyć innych przykładem. Będziemy uczyć innych ludzi swoim działaniem. Będziemy pokazywać rezultaty, będziemy mówić o rezultatach. Generalnie to jest tak, że <clears throat> ktoś, kto się uczy, jednocześnie jest dobrym nauczycielem, jednocześnie ma sukcesy, bo to się wszystko wiąże z sukcesami, ale sukcesy na każdym polu. Tu chodzi, znaczy sukcesy różnego rodzaju. Sukcesy w tym, że, że ma coraz więcej ludzi w zespole, sukcesy w tym, że coraz lepiej, coraz więcej zarabia w biznesie, sukcesy w tym, że coraz więcej ludzi jest wokół niego, coraz więcej ludzi chce słyszeć, jak on coś mówi, jak on opowiada, jak on się czymś dzieli, prawda? To jest, to są takie, takie <clears throat> jakby wskaźniki tego <laughs> rozwoju osobistego, który się w człowieku dokonuje poprzez właśnie naukę, ale tą właściwą naukę. Nie chodzi o teorię. Oczywiście potrzebujemy czytać książki, które nas pozytywnie nastawiają, które pozwalają nam znaleźć właściwy dobór słów, czy rozszerzyć tą gamę słów, które używamy. Potrzebujemy słuchać różnych tam materiałów dźwiękowych. Absolutnie potrzebujemy uczestniczyć w spotkaniach. To jest, to jest ewidentne. W spotkaniach, różnych spotkaniach, gdzie przyjeżdżają ludzie, z którymi możemy przebywać, spędzać wspólnie czas i dzielić się swoimi doświadczeniami. I tam właśnie czerpać bardzo często to, co jest tak bardzo nam potrzebne, a czego sami nie jesteśmy w stanie jakby rozwinąć. Potrzebujemy to jakby zaczerpać, czy, czy, czy potrzebujemy to, z tego skorzystać, patrząc na kogoś, widząc kogoś, przyporównując się tam z kimś, czy porównując, no, utożsamiając się z kimś. Najlepsza nauka, jak powiedziałem, to ta możliwość um, bycia ramię w ramię z kimś, kto jest lepszy, ewidentnie, jest skuteczny i praktyka, i praktyka, praktyka, praktyka. I życzę Tobie <clears throat> i sobie, aby ten dwa tysiące czternasty rok był rokiem naszej nauki, która się będzie przekładać na fantastyczne rezultaty, ponieważ będziemy umieli się utożsamiać, będziemy umieli dążyć do coraz wyższych poziomów poprzez um, docieranie do ludzi, którzy, od których możemy się wiele, wiele nauczyć i przede wszystkim będziemy ciągle praktykować, ciągle będziemy działać, ciągle będziemy w pracy, ciągle będziemy um, robić tą podstawę, robić ten fundament. Będziemy cały czas w tym podstawowym module, module pozyskiwania ludzi, docierania do ludzi, rozmawiania z ludźmi, um, spędzania czasu między ludźmi, ciągle, ciągle, ciągle. Życzę Ci, żeby taki ten rok był, a kiedy będziemy <clears throat> żegnać dwa tysiące czternasty, witać piętnasty, żebyśmy mogli powiedzieć, to był najlepszy rok w naszym życiu. To był rok fenomenalny, to był rok, który wszystko poukładał w właściwe miejsca, który sprawił, że dziś mogę powiedzieć, że mam fantastycznie pędzący do przodu, coraz większy, świetnie rozwijający się, dający full satysfakcji, przynoszący ludziom dużo, dużo, dużo dobrego dochodu, dobrych wartości oczywiście przede wszystkim, mm, biznes. Tego Tobie bardzo mocno życzę na ten nowy rok i oczywiście sobie również. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro. Hej, już w nowym roku. Hej.